Cześć. Jak wróciliśmy z wulkanu Ijen, położyliśmy się jeszcze spać na dwie godziny. Eee, odrobinę odzyskaliśmy siły, e, spakowaliśmy się, wyczekautowaliśmy się z naszego hotelu i ruszyliśmy w drogę na Bali. E, trochę, trochę to trwało. Najpierw musieliśmy dojechać e, osiem kilometrów na dworzec, e, na dworzec, nie na dworzec, na przystań promową. Tam promem bardzo tanie, tylko za osiem tysięcy rupii dostaliśmy się na Bali. To trwało około godziny. Tam też w ostatniej chwili zdążyliśmy na autobus. O właśnie tutaj wszyscy nas straszyli, że nie ma transportu publicznego na Bali. I ogólnie tutaj transport jest tylko dla turystów, bardzo drogi, stosunkowo no, dużo droższy niż na innych głównych wyspach Jawy, innych głównych wyspach Indonezji, jak, na, jak Jawa i Sumatra. Ale okazało się, że właśnie w ostatniej chwili zdążyliśmy na taki zwykły, e, rozpadający się autobus, taki miejscowy. I tak nas trochę za dużo chyba policzyli. Oczywiście zapłaci-, zapłaciliśmy bule price, bo zapłaciliśmy pięćdziesiąt tysięcy, e, a jak ktoś tam inny płacił z lokalsów, to wydaje mi się, że płacili po trzydzieści tysięcy, ale też nie wiem dokąd do końca jechali, bo chyba wysiedli trochę wcześniej niż my. No ale tak czy tak, nawet pięćdziesiąt tysięcy to, e, dużo, dużo niższa cena niż, e, te turystyczne opcje transportu. Jechaliśmy chyba ze trzy ty-, ze trzy godziny i dojechaliśmy właśnie do tej teraz miejscowości, gdzie jesteśmy. E, nazywa się Lovina. E, jest tutaj też plaża, jest mnóstwo hoteli, guest house'ów. Już niestety jest, no, zupełnie inaczej to wszystko wygląda niż, e, na, na Sumatrze i na Jawie. Co chwilę gdzieś tutaj przychodzi jakiś turysta, masa sklepów z pamiątkami, co chwilę naciągają, chodźcie do sklepu, chodźcie do sklepu, a zobaczysz to, a może to, a może tamto, a to, to tanio, to specjalna cena. No już przyzwyczajeni do, e, braku turystów i do braku takich praktyk, no niestety jesteśmy troszeczkę o tym zawiedzieni, zawiedzeni, no ale wiedzieliśmy, że tak będzie na Bali, więc no musimy to przyjąć na klatę. E, bardzo spokojna, bardzo spokojna wioska jest ta Lovina. Tutaj zostaniemy pewnie, już jedną noc spędziliśmy. E, pewnie jeszcze zostaniemy z jedną, ze dwie noce. E, zwiedzimy tutaj, co mamy do zwiedzenia. E, tu są jakieś gorące źródła fajne. Mm, jedną z atrakcji jest, e, wycieczka na delfiny, ale nie wiem, czy na to pojedziemy, bo z jednej strony fajnie, ale z drugiej strony tutaj sobie tak drogo za to życzą. A to nie jest chyba nic super nadzwyczajnego. No jeszcze nad tym się zastanowimy. zastanowimy. Eee, na pewno jest to i tak dużo spokojniej niż tam na drugiej części Bali, gdzie jest miejscowość Ubud i Kuta. Tam po prostu to już jest przemysł turystyczny. A tutaj bardzo fajnie.
E, niedługo, jak tutaj zwiedzimy, co mamy zwiedzić, będziemy ruszać dalej na, prawdopodobnie pojedziemy do mm, miejscowości Amed. Tam chcemy sobie wynająć taki domek, pewnie na tydzień, może dwa, zobaczymy, jak nam się spodoba. E, no i będziemy tutaj zwiedzać Bali, jest tutaj troszeczkę do zwiedzenia. No i potem będziemy ruszać dalej, no ale na razie, na razie Bali, więc jeżeli chcecie zobaczyć, e, co będzie dalej, gdzie będziemy, co będziemy widzieć i śledzić nasze perypetie, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, to zachęcamy do subskrypcji tutaj na dole. Fajnie też, jak podoba Wam się to, co nagrywamy, dacie łapkę w górę, to jest dla nas znak, że doceniacie to, co robimy. Fajnie też, jak będziecie zostawiać komentarze, jakieś uwagi, pytania, chętnie na nie zawsze odpowiadamy. O, więc do zobaczenia w następnym vlogu.